O nie! Czat jeden przyszedł na czat dwa i przejmują czat. Czat dwa, proszę się bronić. Albo idźcie do ataku na tamten czat. Ruchacze przypuścili zmasowany atak. Kurwa, to źle brzmi wycięte z kontekstu. Czy czat jeden może pomyśleć nad ewentualną zmianą nazwy? Nie. No dobra. Jak przejść na czat dwa? To, to ty, Alex, jesteś czatem dwa tutaj. Czat jeden jest na czacie Sleja. Piusy obrona? No nie! Dla... Ojej. Dlaczego? Hm. Ty, ty, cu, cufal, ty czaisz, że napisałeś to, co napisałeś, Kasix przeprowadzają kontratak i obraziłeś sam siebie w tym ataku i jeszcze wysłałeś moje emotki? Strasznie niedobrze. U mnie to już jest w ogóle zadyma. Tornado obronne ktoś próbuje robić. Ale ktoś próbuje robić tornado obronne bez suba, więc efekt jest mierny. Widzowie, albo brońcie porządnie tego czatu, albo idźcie atakować czat Sleja, bo to jest... Na razie, na razie mają totalną przewagę.
Nie spałem jak coś.
Dobrze. Ja próbowałam animować czat, ale czat zanimował mnie.